Dzień dobry.
Ja zaraz doktora poproszę.
O, idą specjaliści.
Idą specjaliści.
To skorzystamy z nastroju, który, który stworzyła e, grupa muzyczna państwa Kaczorów.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszymy, że trafiło nam się razem spotkać.
Tak.
Posłuchać.
E, my korzystając...
No było to tak aranżowane po troszeczkę z mojej strony. Wiedziałam, że tak się zbierzecie razem.
Pani doktor profesjonalnie podchodzi do tego.
Tak, oczywiście, co roku na stanowisku.
Szanowni Państwo, jesteśmy jak co roku tutaj po to, żeby podkreślić, że my działając w Wielkiej Orkiestrze działamy raz w roku, a Państwo dzień w dzień zajmujecie się ratowaniem życia i zdrowia dzieci i o tym pamiętamy. W sposób symboliczny dziękujemy, przekazując Państwu tort od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Także cieszymy się, że Państwo codziennie pracujecie, my staramy się wspomóc, zbierając na sprzęt, który Państwo wykorzystujecie na co dzień.
Dobrze.
Że na ręce szefa przekazuję, tak?
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Jako podziękowanie za państwa, za państwa pracę przez cały rok.
Serdecznie dziękujemy.
A my postaramy się nazbierać tyle, żeby y, również w tym roku Szpital Gostyński wzbogacił się o sprzęt y, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i któryś z oddziałów y, zasilił.
Zaraz myślę, że...
W tym roku zbieramy na chirurgię dziecięcą, także myślę, że coś, coś dla Państwa tutaj trafi.
Mhm. No to my, to my właśnie. Dobrze.
Myślimy, że na pewno, nie? No.
Serdecznie dziękujemy. W takim razie
Tradycyjnie przy podsumowaniu, jak będziemy się rozliczać, przyjdziemy do Państwa z taką prośbą o listę sprzętu potrzebnego, bo to wtedy wiemy, że jest szansa, że prędzej szpital dostanie, jeżeli wysyłane jest to przez sztab.
Ostatnio było U S G, nie?
Tak.
No.
mam nadzieję, że Mikołaj już tam przygotował te, te, te zawczasu, ale, ale myślę,
Tak, także,
No nie wiem, u nas,
że
Jest chwila czasu jeszcze, więc...
u nas się spełniły życzenia, więc teraz wy musicie grać na
także tutaj...
zresztą korzystamy razem z niego, także...
siebie. No razem, bo U S G nie powiem, że nawet może więcej niż
Mhm.
Tak, tak.
my, bo non stop przychodzą do nas i...
Dobrze.
Ale tutaj jak gdyby nasze poparcie tutaj sztabu no gdzieś tam pozwala szybciej otrzymać tego, ten sprzęt, który tutaj no, chcemy też, aby nasz gostyński szpital się bogacił.
Jest ważne, nie? Tak? Wtedy zagrało na sto procent.
Że jest, jest wiadomo, że to jest ten teren, prawda? Jest tego, jest to rzeczywiście potrzebne, a nie to wydumane na przykład i będzie
Tak, tak, tak.
Dokładnie.
leżało, prawda?
Tak, a ilość pieniążków, które zbieramy w przeliczeniu na mieszkańca e, powiatu, no, nas kształtuje na bardzo wysokim miejscu, bo to jest pierwsza dziesiątka
Bo dla nas
Mhm.
w Polsce.
w przeliczeniu na mieszkańca w Polsce, nie?
Także taką mamy ofiarność mieszkańców.
Tak, no, w związku z tym gdzieś tam e, fundacja też na to patrzy e, i, i jest tak jak jest. O, tak jest.
I dobro wraca na nasz teren
Tak jest.
Tak jest.
po prostu.
Ale dobro się dzieje cały czas, bo tu mamy fajny koncert wolontariuszy.
Tak. Tak, no.
E, nie przerywamy, już nie przeszkadzamy dłużej. Cieszymy się, że udało nam się spotkać. Wszystkiego dobrego i Państwu, i muzykom.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Poczekajcie, to wam zasilę troszeczkę, żeby, żeby
Ja też. A to wolontariusze.
Tak, to tutaj wolontariuszem, wolontariuszem, nie?
Tu już u nas na dole tam ktoś był, to ja już się wycisnęłam.
A my byśmy prosili gdzieś koło dwudziestego taką listę.
Zadzwoni pan do mnie?
Dobrze.
Potem mi kamera przyciśnie, nie?
Mhm, bo to muszę...
Dobra, bo ja bym też chciała.